Szczęść Boże, witajcie. Czwartkowy poranek, przed nami kolejne spotkanie ze Słowem Bożym, a dokładnie z Ewangelią Świętego Jana. Jezus powiedział do Żydów: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeśli kto zachowa moją naukę, nie zazna śmierci na wieki. Rzekli do niego Żydzi: teraz wiemy, że jesteś opętany. Abraham umarł i prorocy, a ty mówisz, jeśli kto zachowa moją naukę, ten śmierci nie zazna na wieki. Czy ty jesteś większy od ojca naszego Abrahama, który przecież umarł i prorocy pomarli? Kim ty siebie czynisz? Odpowiedział Jezus: jeżeli ja sam siebie otaczam chwałą, chwała moja jest niczym. Ale jest Ojciec mój, który mnie chwałą otacza, o którym wy mówicie, jest naszym Bogiem, a wy go nie znacie. Ja go jednak znam. Gdybym powiedział, że go nie znam, byłbym podobnie jak wy kłamcą. Ale ja go znam i słowa jego zachowuję. Abraham, ojciec wasz, rozradował się z tego, że ujrzał mój dzień. Ujrzał go i ucieszył się. Na to rzekli do niego Żydzi: pięćdziesięciu lat jeszcze nie masz, a Abrahama widziałeś? Rzekł do nich Jezus: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, zanim Abraham stał się, ja jestem. Porwali więc kamienie, aby je rzucić na niego. Jezus jednak ukrył się i wyszedł ze świątyni. Co tak bardzo oburzyło Żydów, że sięgają po kamienie i chcą zabić Jezusa? Ta kara, ukamienowanie, była ograniczona do precyzyjnie wskazanych przypadków. To nie było tak, że w każdej sytuacji Żydzi mogli kogoś kamienować. Żydzi w tym momencie chcą kamienować Jezusa, bo właśnie usłyszeli coś, co ocenili jako bluźnierstwo. Jezus do siebie stosuje słowa, które wypowiada Bóg do Mojżesza, zapytany o to, jakie jest twoje imię. Jezus mówi: ja jestem. Ja jestem, Jahwe, to święte imię Boga, przekazane przez Boga Mojżeszowi. Znamy dobrze tę scenę. Mojżesz jest na pustyni, pasie owce swojego teścia Jetry. Nagle widzi krzew, który płonie, nie spala się i z tego krzewu słyszy głos, głos Boga. Zaczyna z nim rozmawiać i kiedy otrzymuje misję, pyta, co mam powiedzieć Izraelitom, kim ty jesteś? I wtedy Bóg mówi: ja jestem. To było dla Izraelitów tak święte imię, to było dla Żydów tak bardzo święte imię, tak niesamowite, że oni je zawsze zastępowali, nie mówili Jahwe, mówili Adonai, czyli Pan. A to święte imię w pełni wypowiadał tylko raz w roku arcykapłan. On jeden, bo to było święte imię Boga. I dzisiaj, w tym momencie, Jezus stosuje je do siebie. A zatem, według tych Żydów, którzy, którzy go słuchali, zbluźnił.
Podzielę się taką osobistą myślą. Dla mnie to imię Boga objawione Mojżeszowi to jest najlepszy argument potwierdzający wiarygodność tego objawienia, które otrzymał Mojżesz. To jest trzynasty wiek przed Chrystusem. Mojżesz, który wzrasta na tronie, na dworze faraona, który ma tam jakieś wychowanie, jakąś naukę, potem właśnie jest pasterzem. Więc z jednej strony wychowuje się w środowisku politeistycznym Egiptu, z drugiej strony wie o swoich korzeniach żydowskich, więc monoteizm. I nagle to imię, które w filozofii pojawia się dopiero u Greków dziewięćset lat później. Arystoteles mówi, że spośród wszystkich cech Boga ani wszechmoc, ani, yy, ani wszechwiedza, ani jedyność nie są tak ważne, jak ta najbardziej podstawowa. Tą najbardziej podstawową cechą Boga jest Jego istnienie, to, że On jest. Więc dla mnie osobiście to jest bardzo przekonujący argument za tym, że Mojżesz sam tego nie był w stanie wtedy wymyśleć. I to imię Boga, które Jezus odnosi do siebie, jest dla nas dzisiaj bardzo dobrą nowiną, bo to oznacza, że Bóg jest z nami. Że wczoraj mogliśmy powiedzieć, że Bóg jest z nami, dzisiaj tak możemy powiedzieć i jutro też będziemy mogli powiedzieć, że Bóg jest z nami. Że nie ma takiego momentu, kiedy Boga nie było i nie ma takiego momentu, kiedy Boga nie będzie. Że nawet w tej trudnej sytuacji, w której teraz się znajdujemy, Bóg jest z nami, On nas nie zostawia. On cały czas świat podtrzymuje w istnieniu. Gdyby choć na chwilę go zabrakło, to ten świat by przestał istnieć. A Bóg cały czas jest, towarzyszy nam, prowadzi, kocha i chce, żebyśmy kiedyś zamieszkali razem z Nim, abyśmy kiedyś razem z Nim żyli na wieki. Zachęcam Cię, siostro i bracie, żeby wokół tego świętego imienia Boga, Ja jestem, dzisiaj sobie pomedytować. Wokół tego zbudować tę dzisiejszą medytację i myślę, że w takim duchu wielkiej wdzięczności też podziękować Bogu potem w modlitwie za to, że On jest. Że nie ma takiej sekundy w moim życiu, takiej milisekundy, kiedy Go brakowało albo kiedy Go braknie. Odwagi i do usłyszenia jutro.